Witajcie na kanale Tanie Majsterkowanie. Dzisiaj przed nami urządzenie marki DRILLPRO, a konkretnie pilarka akumulatorowa zasilana akumulatorami typu Makita. Urządzenie można kupić w sklepie internetowym Banggood w bardzo ciekawej cenie. Tutaj polecam sprawdzić link, który dostępny jest w opisie i ma naprawdę zaskakujące, jak na tak niewielkie rozmiary, parametry dotyczące cięcia. Nie jest to pierwsze urządzenie marki DRILLPRO, które będziemy przeglądać tutaj u mnie, bo już jakiś czas temu przeglądaliśmy klucz akumulatorowy. Dziś podczas testu zobaczymy, jak będzie sprawować się piła, tak więc nie przedłużając, zapraszam na film. W takim razie na początku tradycyjnie zaczniemy od parametrów technicznych podanych na opakowaniu. Dokładne oznaczenie modelu to B L sto pięćdziesiąt. Mamy tutaj regulowaną prędkość obrotową, lekką konstrukcję, dzięki czemu tym urządzeniem powinno się pracować łatwo i wygodnie. Mamy wydłużony czas pracy, a to dzięki zastosowaniu wysokowydajnego silnika bezszczotkowego. Ten silnik według tutaj danych podanych na opakowaniu ma dwa i dwie dziesiąte kilowata mocy, co mnie osobiście troszeczkę dziwi, bo przeważnie przy tych urządzeniach akumulatorowych ta moc w ten sposób nie jest podawana. Nie wiem, czy jest to jakiś wybieg marketingowy, czy też producent faktycznie wiedział, co chce nam tutaj na tej instrukcji przekazać. Mam nadzieję, że ktoś bardziej obeznany z prawami elektryki i elektroniki wypowie się na ten temat w komentarzu. Tą wartość dotyczącą mocy będzie nam tutaj podczas testów dość trudno sprawdzić, natomiast na pewno możemy sprawdzić, czy urządzenie faktycznie ma maksymalną grubość cięcia, która tutaj jest podana jako pięćdziesiąt jeden milimetrów. To naprawdę imponująca wartość, biorąc pod uwagę przeznaczenie tego urządzenia, bo przekracza wielkości, które oferują nam niektóre tanie piły stołowe. Z dodatkowych informacji możemy jeszcze wyczytać, że mam tutaj prędkość obrotową na poziomie sześciu tysięcy ośmiuset obrotów na minutę, natomiast średnica zastosowanej tarczy to sto czterdzieści dwa milimetry. Tak wygląda cały zestaw po wypakowaniu z pudełka. Oprócz samej piły mam oczywiście instrukcję, kluczyk montażowy, tarczę, ładowarkę oraz dwa akumulatory. Do tych akumulatorów mam uwagę, ponieważ urządzenie, które znajdziecie w opisie, można kupić w dwóch wersjach, albo z tymi akumulatorami, albo samo, wtedy będzie ono o osiemdziesiąt złotych taniej. Ale biorąc pod uwagę, że za osiemdziesiąt złotych mamy dwa akumulatory trzy amperogodziny, które pasują do systemu Makita, to myślę, że ten zestaw jest zdecydowanie bardziej warty polecenia. Na początku przyjrzymy się samej pile, jej budowie, sposobowi obsługi, założymy sobie tarczę i dopiero później przyjrzymy się jej gabarytom, żeby zrobić to w momencie, gdy będzie podpięta bateria, tak aby można było realnie ocenić jej wagę. Nie podpinam na początku baterii, ponieważ zakładanie tej tarczy z podpiętą tej baterią zawsze generuje dodatkowe ryzyko i warto to zrobić właśnie w tym momencie, kiedy mamy stuprocentową pewność, że ta piła przez przypadek nam nie ruszy. Tarcza, którą mamy w zestawie, to tarcza do drewna z zębami widiowymi. Dokładnie tych zębów mamy dwadzieścia cztery i ona zgodnie z opisem na opakowaniu miała mieć sto czterdzieści jeden milimetrów.
No ja tutaj ją szybko zmierzyłem i zgodnie z tym, co podane jest na samej tarczy, ma ona średnicę stu pięćdziesięciu milimetrów. Jest również bardzo cienka, co powinno nam owocować precyzyjnymi cięciami, bo jej grubość to dwa milimetry. Wewnętrzna średnica do mocowania na wrzecionie to dwadzieścia milimetrów, tak więc nie będzie problemów z zakupem zamienników, gdyby ta kiedyś uległa stępieniu. Jeżeli chodzi o sposób zakładania ją na urządzenie, to oczywiście jest bardzo prosty. Z boku mamy przycisk blokady wrzeciona, a w zestawie mieliśmy klucz, dzięki któremu odkręcimy sobie śrubę mocującą. Gwint jest przeciwny w stosunku do tradycyjnego gwintu, czyli odkręcamy zgodnie z ruchem wskazówek zegara, a przykręcać będziemy w odwrotną stronę. Piłę zakładamy zgodnie z kierunkiem obrotów silnika, tak by to cięcie nasze było efektywne, czyli musimy to zrobić w ten sposób i w przypadku akurat tego ostrza napisy będą skierowane do środka. Jest to dość nietypowe, także musimy na to zwrócić szczególną uwagę. Zakładamy podkładkę dociskową i dokręcamy śrubę, tak jak mówiłem, w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Dociskamy pewnie i w tym momencie po założeniu baterii urządzenie będzie gotowe do pracy. Piła wyposażona jest w regulację kąta nachylenia cięcia i żeby ją uruchomić, musimy odbezpieczyć tą śrubkę delikatnie. Następnie możemy sobie tutaj przesunąć w jedną lub w drugą stronę i zakres tej regulacji wynosi od zera do czterdziestu pięciu stopni. Płyta, na której osadzone jest urządzenie, wykonana jest z cienkiej blachy. Ta blacha ma w okolicach półtora milimetra grubości, aczkolwiek sprawia wrażenie dość sztywnej. W przedniej części mamy również miejsce na założenie ogranicznika równoległego, ale niestety tego ogranicznika nie mamy w zestawie, także ewentualnie gdybyśmy chcieli z tego korzystać, to będziemy się musieli wyposażyć w taki ogranicznik zapożyczony z jakiegoś innego urządzenia. W tylnej części mamy kolejną regulację, a mianowicie regulację maksymalnej głębokości cięcia. Tak jak wspominałem już na samym początku, ta głębokość maksymalna jest naprawdę duża, pięćdziesiąt jeden milimetrów. To za chwilę sprawdzimy, ale w razie potrzeby możemy ją zmniejszyć, odkręcając tą śrubę i opuszczając sobie płytę do wybranego przez nas poziomu. W takiej pozycji ją chwilowo zablokujemy, bo za chwilę przystąpimy zarówno do jej ważenia, jak i do testów związanych z głośnością pracy. Dobrze, teraz taka rzecz, na którą muszę tutaj zwrócić uwagę, bo do tej pory cały czas tą piłę chwaliliśmy, ale tutaj pojawił się pierwszy błąd, może nie jest to błąd konstrukcyjny, co błąd w dopasowaniu akcesoriów, ponieważ na opakowaniu mieliśmy podane, że ostrze, które ma być tutaj stosowane, powinno mieć średnicę stu czterdziestu dwóch milimetrów. Dostaliśmy sto pięćdziesiąt i teraz nawet przy maksymalnym opuszczeniu tej piły do dołu, tego się już nie da tutaj bardziej wysunąć, niestety ostrze wystaje nam poza obrys płyty. Jest to taki typ usterki, która większości użytkowników po prostu nie będzie przeszkadzać.
bo i tak będziemy wykonywali jakieś grubsze cięcia, no ale jakbyśmy chcieli wykonać jakieś minimalne wgłębienie, to tutaj przy tak dużym ostrzu ono niestety będzie miało głębokość w okolicach jednego centymetra. Druga sprawa, to musimy również pamiętać ze względu bezpieczeństwa, że to ostrze zawsze tutaj będzie wystawało i nie jesteśmy go w stanie nawet podczas transportu złożyć do takiej pozycji, żeby tutaj nie było możliwości jakiegoś skaleczenia się, czy też uszkodzenia innych urządzeń o te ostre zęby. Ja chwilowo położę ją na krawędzi płyty i dzięki temu będziemy mogli bezpiecznie przeprowadzić kilka takich testów na sucho. Przede wszystkim podepniemy sobie baterię, sprawdzimy, czy są naładowane. Jak widzicie, mam tutaj całą masę prądu z importu, także tą baterię możemy spokojnie podpiąć. Teraz musimy pamiętać, że od włączenia tej piły dzielą nas tak naprawdę dwa ruchy. Pierwszy ruch to naciśnięcie przycisku blokady, a następnie tutaj naciśnięcie spustu, który powinien uruchomić silnik. Tak też się stało. Ja dla bezpieczeństwa jeszcze opuszczę tutaj tą osłonę. Ona będzie nam tam dawała dystans od tej płyty. No i możemy posłuchać w tej chwili, jak to nasze urządzenie pracuje. osiemdziesiąt siedem decybeli, także całkiem głośno. I dobrze przy takim urządzeniu mieć założone słuchawki na uszy, tym bardziej, że w momencie, gdy będziemy obrabiać materiał, to ten poziom głośności będzie jeszcze wyższy. Dobrze, w takim razie czas na informacje odnośnie gabarytów. Tutaj w zależności jak będziemy mierzyć to urządzenie, jego długość od krawędzi do krawędzi baterii to czterdzieści dwa centymetry. Szerokość w okolicach piętnastu, a waga wraz z podpiętą baterią trzy amperogodzinną to dwa i pół kilograma. Jeżeli chodzi o estetykę, jakość wykonania, to moim zdaniem przy tej cenie nie ma na co narzekać. Tak jak wspominałem, jeżeli chodzi o podstawę, jest ona wykonana z dość cienkiego materiału, takiej blachy w okolicach półtora milimetra, ale wydaje się dość sztywna i raczej nie powinniśmy z nią mieć pod tym względem większych problemów. Jakość plastików jest przyzwoita, nic tu nam nie od-, nie odstaje, nic nam nie haczy, rękojeść ogumowana, także pewnie i bezpiecznie będzie się ją trzymać tą piłę. U góry mamy taki wyświetlacz, który podaje nam procentową wartość i tak naprawdę, ja Wam zaraz pokażę, mamy tutaj w tej chwili podane osiemdziesiąt trzy procent. Ta wartość moim zdaniem pokazuje nam, jaki procent energii mamy jeszcze dostępny w tym urządzeniu i jak widzicie, będzie on zależny od tego, w jaki sposób ta piła będzie pracowała. W stanie spoczynku mam osiemdziesiąt dwa procent, ale gdy ją puścimy, to spadnie do sześćdziesięciu pięciu procent. W instrukcji niestety nie znajdziemy konkretnej informacji, czego ta wartość dotyczy, ale tak jak mówiłem, wydaje mi się, że dotyczy to poziomu energii. Ta bateria, którą przed chwilą podłączyliśmy, przypominam, że pokazywała nam tutaj na tych wskaźnikach jeszcze pełne naładowanie, zresztą cały czas to pokazuje. Tak więc na wszelki wypadek przed przystąpieniem do właściwych testów tą drugą baterię postawiłem na ładowarce zestawu. Ok, bateria zdążyła nam się naładować, ja w międzyczasie zdążyłem iść do kina na nowy film Juliusza Machulskiego Vinci dwa. Polecam, choć trzeba szczerze przyznać, że do pierwszej części naprawdę sporo temu brakuje. Ale dobrze, wróćmy do tematu naszej piły, odpinamy baterię. Przy okazji tą, która tutaj była, założymy na ładowarkę.
Ładowanie się rozpoczęło. No i teraz zobaczmy, jakie będą wskazania tego naszego wyświetlacza. Mamy sto procent, no może dziewięćdziesiąt osiem procent. Zobaczmy, jak będzie przy takiej ciągłej pracy. osiemdziesiąt jeden procent. W takim razie, skoro mamy już do pełna naładowaną baterię, to zróbmy test prędkości obrotowej. cztery tysiące dziewięćset dwadzieścia cztery, czyli zdecydowanie mniej w stosunku do tego, co deklarował producent, bo przypomnę, że było to sześć tysięcy osiemset obrotów na minutę. Dobrze, czas w takim razie na realne testy i pierwszy test, który sobie zrobimy, to test maksymalnej grubości cięcia. Ja tutaj znalazłem taki kawałek deski, która ma faktycznie pięć i jedna dziesiątych milimetra, także akurat tyle, co deklaruje producent. Sprawdzałem jeszcze, czy to ostrze w ogóle wystaje nam na te pięć i jedna dziesiątych centymetra. Powinno dać radę, aczkolwiek jest to już dla niego absolutny maks. Ok, w takim razie rozpoczynamy pracę. Postaram się tu uciąć takie dwa cienkie plasterki. Z pierwszym daliśmy sobie radę. I z drugim również. Jakość cięcia jest taka, moim zdaniem nie najgorsza. Oczywiście jakieś wystrzępienia się pojawiają, ale to też sprawa tego materiału, który najwyższej jakości z pewnością już nie jest. Drugi, ostatni test będzie polegał na przecięciu płyty meblowej. Zobaczymy, jak duże wystrzępienia pojawią się na jej powierzchni. Teraz oczywiście możemy sobie zmniejszyć głębokość cięcia, bo to też będzie zapobiegało jakiemuś właśnie nadmiernemu odstrzępieniu. I najlepiej to dostosować tak, aby piła po prostu delikatnie przekraczała nam dolną krawędź obrabianego materiału. Myślę, że tyle będzie ok. Zaczynamy. Zaraz przyjrzymy się efektom. Ja tylko na jedną rzecz zwrócę uwagę, że po tych trzech cięciach spadł nam poziom do osiemdziesięciu dziewięciu, osiemdziesięciu czterech, a w momencie pracy do pięćdziesięciu dziewięciu. Jeżeli chodzi natomiast o jakość cięcia, to od górnej strony wygląda to w ten sposób. To oczywiście moglibyśmy zabezpieczyć jeszcze dodatkowo jakąś taśmą, ale no trzeba przyznać, że nie <laughs> wygląda to najlepiej. Zobaczmy, jak wygląda to od drugiej strony. No i od drugiej strony wygląda idealnie. Dzieje się tak ze względu na to, że podczas pracy te zęby właśnie w tą dolną część wbijają się, nie powodując tak dużych odszczępień, a od góry się wybijają. No i tam niestety ta wierzchnia powłoka ulega po prostu wyszczępieniu. Dobrze, moi drodzy, w takim razie po tych krótkich testach, po tych oględzinach technicznych, czas na małe podsumowanie i ja powiem szczerze, że mam tutaj dość mieszane uczucia. Z jednej strony mamy naprawdę tanie urządzenie, bo biorąc pod uwagę zestaw z dwoma bateriami, ładowarką, tarczą, jak i samą piłą, ta cena, która widnieje w linku znajdującym się w opisie, jest naprawdę atrakcyjna, ale z drugiej strony to urządzenie nie do końca jest tak opisane, jak powinno być i nie do końca tak skonstruowane, jakbym to sobie wyobrażał. Po pierwsze, sprawa ostrza. Symbol urządzenia B L sto pięćdziesiąt sugeruje nam, że ta tarcza sto pięćdziesiąt jest tutaj jak najbardziej na miejscu. Ale gdy spojrzymy na sposób jej zamontowania, na to, że nie możemy tutaj osiągnąć punktu zero w momencie, gdybyśmy chcieli robić jakieś minimalne rowki, to od razu widać, że ta tarcza jest niestety troszeczkę za duża i to z kolei sugeruje nam kolejny opis na opakowaniu, który podaje, że maksymalny rozmiar tej tarczy nie powinien przekraczać stu czterdziestu dwóch milimetrów. Myślę, że było tu jakieś nieporozumienie techniczne. Z jednej strony producenci zadeklarowali, że ma być te pięćdziesiąt jeden milimetrów przecinane, a z drugiej strony przy tej tarczy, którą tutaj zadeklarowali na opakowaniu, okazało się, że takiej grubości cięcia po prostu nie da się wykonać. Także zastosowali większą tarczę, która na całe szczęście zmieściła się tutaj w tej osłonie. No i dzięki temu mamy możliwość przecinania tak grubych elementów, ale musimy się liczyć z tym, że to ostrze po prostu będzie nam tam z dołu wystawało. Druga sprawa to deklarowane obroty. Miało być sześć tysięcy osiemset, wyszło cztery tysiące dziewięćset, także sporo mniej. No i do tego również można było się przyczepić, aczkolwiek trzeba przyznać, że ta ilość obrotów nie wpływa na efektywność cięcia, bo ta piła dawała sobie radę właśnie z takimi grubymi elementami, jak i z płytami meblowymi. Tutaj nie było żadnych przestojów, żadnych momentów, kiedy by mi to urządzenie przestawało działać poprawnie. Ostatnia sprawa to kwestia zasilania i tutaj patrząc na odczyty, które pojawiają się na wyświetlaczu, wydaje się, że to urządzenie jest dość mocno energożerne, także te dwie baterie trzy amperogodziny na pewno podczas pracy tym narzędziem nam się przydadzą. Do ogólnego podsumowania najlepsze wydaje się to stwierdzenie, że dostajemy to, za co płacimy, to znaczy mamy urządzenie tanie, sprawne, nie do końca zgodne z parametrami, ale działa. Czy będzie ono pasowało do Waszych warsztatów, Waszych portfeli? O tym musicie już zadecydować sami, a ja tymczasem kończę. Dziękuję za oglądanie, za poświęcony czas. Dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało i oczywiście nie zapomnijcie subskrybować kanału. Do zobaczenia, trzymajcie się.